Kontynuujemy grę. F E A R Perseus Mandate, interwał trzeci, aresztowanie, misja trzecia, ostatnia, pościg. Będziemy ścigać tego Gavina Morrisona.
Morrison's making a run for it. Intercept him. Can we grease that pig? Negative. Damn.
Damn. Będziemy ścigać tego Gavina Morrisona. Tak, tu jest kurde ten minigun. Hmm. Nie wiem, czy go brać w ogóle. Bo w sumie by się przydał. Tylko szkoda mi i porzucać strzelby. Ten o karabin. Hmm. Dobra, wezmę go. Hahaha. O, tu jest ten A S P. A, bo tu jest... A, bo się te replikanci wyłączyli. Żołnierze. Bo, bo Fettel y, zginął, nie?
Replicas appear to have gone dormant. They've stopped moving.
W tym momencie.
That would mean Paxton Fettel has been eliminated. We're close to wrapping this up.
No właśnie. Znaczy się, że ten Pointman, który tam był w podstawowym Fearze, zginął. Znaczy Fettel zginął, bo Pointman go zabił. Czyli ten bohater, którego żeśmy w podstawowym Fearze sterowali nim. To on właśnie zabił Fettela w tym momencie. Czekajcie chwilę, bo ja wrócę się jednak po tamtą broń, bo tutaj strzelają z tego. Kładź się, kurwa, na ziemi. Hm. Czyli w tym momencie Fettel zginął z ręki Pointmana, czyli tego gościa, którego żeśmy w podstawowym Fearze sterowali jego poczynaniami.
O kurwa mać. <laughs> Przepołowiłem go na pół. Nawet minigunem można to zrobić. Tak, teraz będą na mojej drodze oddziały A T C. Teraz będą. No, tutaj wszystkich pokonali, bo to są wyłączeni. Aha. Są bezradni teraz. Replika. Ich tu bez problemu pokonali. Tylko ja ch-, chcę po ten pancerz się tam wrócić. Zostawiłem go tam. O, właśnie. Teraz A T C będzie. Czyli widzisz, mamy wydarzenia z Feara podstawowego. Już widzimy. O, dobrze, że to poszedłem na górę. Bardziej by mi się przydał wzmacniacz zdrowia. O! O, yeah! <laughs>
Help me!
Help me!
Come fire! Get out of there! He's trying to flank!
Get out of there!
Take cover!
Oh shit! Kurwa! <laughs> Aha! O, tu jest drugi minigun. Zajebiście. O! A, bo oni strzelili w samochód, dlatego wybuchło. Tyle obrażeń dostałem od ognia. No tak, bo to paliwo jest, nie?
Ale się wyłożył. Pięknie. Ta. Mm, Fajna muzyczka gra. Ten fajnie leży tutaj. <laughs> Shit. Dobra, czas na miniguna. A, skopa, kurwa. Ogłuszyłem go pociskami i dostał skopa. O, shit, drugiego przepołowiłem. <laughs> Ja pierdolę. Będą tu na górze? Będą. Trz, trz. Ale okej? Nie, on nie jest okej. Zaraz ja tam wszystkich wybiję i wrócę się z powrotem na dół. Tak. No, to jest spokój. Tu coś jest? Jest, pancerz. Ścigam tego Morrisona, a A T C blokuje mi drogę. No to penetrator to ja go nie chcę. Bombki. Cztery granaty.
How the hell does A T C think they're gonna get away with this?
No właśnie.
What do they pay these guys? What? Well, I sure as shit wouldn't do this for nine bucks an hour, would you?
Chat. Ale skoczyłem za. Tu w razie czego pancerzyk jest jeden.
Cover me! Firing!
Kurwa.
Heads up, Sergeant. We've got you covered.
Aha. Dobra, wezmę pancerz, bo mnie poorali. Z kim oni walczą? Ła, kurwa. Patrzcie, co się, co się dzieje z tą ręką. <laughs> Tego, co strzeliłem przed chwilą, to się chyba w ziemię zapadł. Ręka tylko wystaje. Ja pierdolę. Kurwa. Jego mać.
Get Morrison and let's get out of here. Sergeant, you deal with Orzikovs.
Próbujemy się stąd wynieść.
We'll catch Morrison.
Do kogo oni tak strzelają? Do mnie? A jak za kim ja wyszedłem, to oni już dawno strzelali.
Covering fire!
Jak jeszcze tu byłem na dole schodów, to oni już strzelali. Sami ze sobą? No ale ta ręka jest zajebista, no. No już skończyli? Aha.
Tylko że kupę, kupę pocisków tracę, bo to jest...
You okay?
Strasznie odrzuca tą broń.
Get some backup over here.
Aż, aż się ten... Kupę pocisków tracę, bo nie strzelam celnie z tej broni. Dobra, idę. Tu no, na nowo pancerze leżą, więc... I tak tu wszystkie zebrałem, a z powrotem leżą. To jeszcze, kurwa. Wypierdalać. Idę. Po pancerz. Mm, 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 To i tak już jest końcówka. To tylko jest ta misja, pościg i nic więcej. Mówiłem, że będziemy tędy wracać. Fire.
We've got a man down!
Man down, man down. <laughs> Man down, man down. <laughs>
Keep firing! Get out of there!
O kurwa, nogę mu odstrzeliłem. Ja pierdolę.
Get us some backup!
Uuu. <laughs> Jeszcze kurwa, ile ich tu jest? Skurwy syny. Jezu, ile ich kurwa nasrało. Było dużo pocisków, teraz jest mało. Nie, na razie nie biorę tego.
Ale mi walnął, widzieliście? Skurwysyn. Kurwa mać. Skurwysynu. Dobra, idę po ten pancerz. Widzę was, skurwysyny. Oho.
You're still there?
Nie, nikogo tam nie ma. <laughs> Chuje, kurwa. O, ta broń się zapadła lekko pod ziemię. No i teraz jest druga odnoga, bo żeśmy stąd przyszli. No, a, a tu było zablokowane. Hm. No, tu już jest końcówka misji.
Where do you think you're going?
You have no idea who you're dealing with.
Pusz.
I don't care.
Wjebał mu. A, teraz będzie wybuch, nie? Tak, bo Pointman dostał się do helikoptera, oni go uratowali. I nastąpił wybuch. A on wykorzystał to i uciekł. Shit.
Szkoda, szkoda.
Come on.
Fajnie kopie te drzwi. Kopał w inne miejsce.
Come on.
I tu się kończył interwał trzeci. W tym miejscu.